Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z opowieścią o perfumach, które są perfumami szczególnymi i bardzo, bardzo ważnymi. Myślę, że warto się nad nimi zatrzymać. Zapraszam Was zatem na taką opowieść o tych perfumach. Pewnie gdyby ktoś chciał, zrobiłby z tego godzinny film, nawet może i dokumentalny, z motywami, w którym będzie opera Pucciniego, ale ja chciałabym się skoncentrować na tym, co mnie szczególnie ubodło, zafrapowało. Zapach perfum Liu. Liu to są perfumy marki Guerlain, co już pewnie widać po tym ich słynnym flakonie, którego rowód, rodowód sięga tysiąc dziewięćset dwunastego roku. W tej chwili marka, która jest własnością dużego, prywatnego koncernu, w zasadzie już przechodzi na ten flakon. To stało się zapewne za sprawą hitu, który mają w swojej ofercie, czyli Mała Czarna. Myślę, że ten flakon właśnie stał się taki rozpoznawalny i kojarzący się z marką. Myślę, że to jest dobry ruch, chociaż zapewne wielbiciele marki będą wzdychać i tęsknić do jakiegoś innego flakonu, ale dzisiaj moim zdaniem mnogość flakonów nie jest atutem. Lepiej to wszystko wygląda, jak te flakony są do pewnego stopnia zunifikowane, więc ja ten ruch popieram. Legendarne perfumy Liu marki Guerlain też zostały poddane takiemu liftingowi. Tutaj flakony się zmieniały, bywały różne, co jest oczywiste, ponieważ zapach ma prawie sto lat. I w mojej opinii był odpowiedzią na perfumy. Tu mam, powiedzmy, wydanie, jeśli chodzi o flakon i o to, co to jest na tej etykietce, jubileuszowe z ubiegłego roku, na stulecie. To była woda perfumowana. Możecie też znać te perfumy z takiego wydania. To jest woda toaletowa. No i tych flakonów też było kilka, ale nie aż tak dużo, jak by się mogło wydawać. Chyba że weźmiemy pod uwagę te wszystkie modyfikacje piątki gdzieś tam, jeśli chodzi o proporcje, ale generalnie flakon ten ikoniczny. Także można powiedzieć, że no, troszeczkę gdzieś tam ze sobą korespondują. Że Guerlain być może chciał wejść troszeczkę na terytorium Chanel, ponieważ no to jest bardzo podobny zapach, bardzo podobny do właśnie tej piątki wody perfumowanej. I teraz tak, tu by można było całą opowieść Wam przytoczyć o różnicach między wodą perfumowaną a toaletową, jeśli chodzi o piątkę. Więc myślę, że o tym zrobię osobny film, ale tym, co naprawdę mnie zafrapowało i urzekło, to jest zapach tychże perfum Liu. Ostrzyłam sobie pazurki na te perfumy, zastanawiałam się, jak Guerlain zinterpretował klasyczny akord aldehydowy.
Bo niewątpliwie się do niego odwoływał, ale dzisiaj jak patrzymy na te perfumy, to wydaje nam się, że to jest jedno i to samo. Ale to jest ułuda, to jest złudzenie. Jest na odwrót. W mojej opinii Jacques Polge, kiedy robił te perfumy w latach osiemdziesiątych, czyli wodę perfumowaną, bardzo dużo czerpał z tego. Może historia zatoczyła koło, że początkowo Guerlain sięgnął po aldehydy i ten akord różano-jaśminowy i zrobił swoją wersję i tutaj różnica jest duża. Woda toaletowa, może bez tego się chyba nie da, zatrzymam się w skrócie nad tym. Woda toaletowa marki Chanel, woda toaletowa Chanel numer pięć jest zapachem z lat dwudziestych. Co ciekawe, jeszcze Wam pokażę takie starsze materiały. Tu jest wskazane, że woda perfumowana, ekstrakt i woda toaletowa mają taki sam skład. Mm. Także słuchajcie, informacje o składzie, o zapachu perfum, które są długo na rynku, no trzeba bardzo, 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 bardzo weryfikować. Krótko mówiąc, woda toaletowa versus woda perfumowana Chanel numer pięć to są bardzo duże różnice. Można powiedzieć, że woda toaletowa zmierza gdzieś w stronę dwóch perfum, które na pewno znacie i one są w dość dobrej cenie. Arpège marki Lanvin to jest, to jest w tym czarnym flakonie, nie ta współczesna wersja Eclat Arpège. One są, można powiedzieć, wybrzmiewają podobnie, chociaż można powiedzieć, że to jest taka woda toaletowa piątki, tylko zdecydowanie bardziej, bardziej, bardziej. No trudne nawet są, można powiedzieć, do noszenia te perfumy Arpège dla współczesnego użytkownika. Tamta nuta, którą ja określam jako nutę skórzano-brzoskwiniowo-animalną, wybrzmiewa mocniej, podobnie jak w tych, ale zdecydowanie delikatniej niż w przypadku Arpège. I jeszcze jest jeden gagatek, który moim zdaniem wzorował się na piątce, to jest Femme Rochasa, zapach z lat czterdziestych. I kiedy po jakimś czasie wącha się to, co powiedzmy ten, te perfumy zostawiają, nie przy takim wąchaniu z koreczka, bo tu jakby troszeczkę inaczej to wszystko jest poukładane, ale jest poukładane znakomicie, to pojawiają się takie refleksy, które znamy i bynajmniej właśnie nie z tej edycji wody perfumowanej, tylko właśnie z tej wody rudniczki, czyli Femme Rochasa. Stąd wielki szacunek i chapeau bas dla Jacques'a Guerlaina, który był wielkim wizjonerem, perfumiarzem i chyba był złośliwy, kiedy widział, jakieś, że jakieś perfumy się podobają, to robił ich doskonalszą wersję, tak? Myślę, że zrobił właśnie te perfumy Liu. A perfumy jak to u Guerlaina, skąd nazwa? No trzy lata po światowej premierze opery Turandot Guerlain zrobił perfumy inspirowane jedną z postaci tej opery, nieszczęśliwie zakochaną, tragiczną, bohaterską postać Liu, która Zginęła śmiercią męczeńską, ale nie ujawniła pewnego sekretu. O tym jest opera, także zapraszam do czytania libretta albo chociaż streszczeń. Bo dzisiaj jak wąchacie, te perfumy wydają się bardzo, bardzo zbliżone. Tylko to jest rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty, a to będą lata osiemdziesiąte. Szóste bodajże. osiemdziesiąty szósty rok. Także jest zagadka, jest ciekawostka, jest to naprawdę coś ciekawego. Tak, także jak szukacie dla kogoś, kto kocha piątkę, kocha, kocha klimaty piątkowe, to może Liu jest świetną propozycją, bo można go nawet chyba upolować troszeczkę taniej niż piątkę. Także warto to rozważyć. I tu jest, jest ten refleks guerlainowski, ale on jest bardzo subtelny. I teraz właśnie przechodzimy do materiałów prasowych Guerlaina, a mam je tutaj. Mam tą słynną panoramę perfum, którą Wam nieraz pokazuję. I tu właśnie jak się spojrzy na tego Guerlaina, to w zasadzie bardzo często tutaj w nucie bazy pojawia się bób tonka. A w Liu tego nie ma. To jest zapach zupełnie inaczej skonstruowany. Tutaj Jacques Guerlain, no, myślę, że dość mocno się zainspirował, ale zrobił tego lepszą wersję, tak myślę, albo swoją. Do tego stopnia udaną, że jak widzicie, w mojej, taka jest moja opinia, Jacques Polge bardzo mocno z kolei się inspirował właśnie tą wersją. I tu mamy w nucie głowy aldehydy, czyli taką syntetyczną substancję, która sprawiała, że bukiet kwiatowy stawał się takim akordem zapachowym czystym. Serce kwiatowo-jaśminowe, bo właśnie jaśmin daje coś brudnego, nuty drzewne, irys i wanilia. Bardzo piękny, czysty skład i taki znajdziemy też dzisiaj na, na stronach internetowych. Na stronie Fragrantiki znajdziecie, że Liu ma wersję z, z tego wieku. To jest już, wam powiem, tak, zaglądam, dwudziesty pierwszy chyba rok, tak, z ubiegłego roku. I że jest wersja z dwudziestego dziewiątego. Moim zdaniem one pachną tak samo. Mogły się tylko ewentualnie jakieś składniki troszeczkę zmienić, ponieważ tutaj niestety jest nieustanne majstrowanie przy formułach, także jeżeli pewnych składników nie znajdziemy tu, to ich też tu nie będzie w piątce. Jeżeli po prostu zostały wprowadzone ograniczenia, ograniczenia polegają na tym, że albo pewne składniki trzeba usunąć całkowicie, albo zminimalizować ich ilość. I jak tak zaglądamy na skład, to wydaje mi się, że ciągle nie widać tych różnic w tych wszystkich opisach. Coraz mniej jest informacji y, takich y, na tyle wiarygodnych i rzetelnych, że można je przyjąć za pewnik, jeśli chodzi o perfumy. No, Twórcy perfum muszą się bronić, nie podają nam prawdziwej wiedzy o tym, co jest w składzie, tam coś zachowują dla siebie. To jest zapewne ukryte tam pod pewnymi jakimiś chemicznymi nazwami, a oczywiście kwestia proporcji to już w ogóle to jest temat najważniejszy, także jak najmniej mówią, ponieważ zapach jest chroniony, nie jest chroniony prawem. Jedyna możliwość, żeby się bronić przed no, złodziejstwem po prostu, bo jeżeli ktoś skopiuje cudzą własność, ją powieli, no to okrada autora. Także tutaj perfumiarze muszą się przed tym bronić, chociaż oczywiście nie obronią się całkowicie. Być może też chodzi o to, żeby ewentualny proces złodziejstwa opóźnić. Także gdybym miała się, powiedzmy, pokusić o pewne podsumowanie, to woda toaletowa, jeśli chodzi o piątkę, to będzie taka właśnie wersja bardziej zmysłowa, a ta czysta, sterylna, można powiedzieć, taka higieniczna. Także Liu, moim zdaniem, była inspiracją dla piątki. Stawiam taką radykalną tezę dla piątki wody perfumowanej, powstałej w latach osiemdziesiątych. I teraz pamiętajcie, jak będziecie kupować Chanel numer pięć sobie lub komuś, to te różnice między wodą perfumowaną a wodą toaletową. Jeśli chodzi o perfumy, nie znam, to też pewnie zależy od rocznika. Nie znam tej różnicy, ale wydaje mi się, że będzie bliżej wody toaletowej zapach perfum. Czyli bardziej zmysłowy. Czyli to, co Chanel chciała, bo ona z jednej strony chciała uzyskać zapach czystości w swoich perfumach, ale też zmysłowość ją interesowała. Także myślę, że piątka idealnie w to w sobie łączy. Piątka woda toaletowa, woda perfumowana. Jakby ta równowaga między czystością a zmysłowością jest zaburzona na korzyść czystości, która jest uzyskana taką, taką metodą poprzez moim zdaniem takie dość spore i szczodre dorzucenie nut cytrusowych. Ale z tymi pozostałymi nutami one ładnie wybrzmiewają, nie dają w ogóle efektu wody kolońskiej. To było na tyle mojego podsumowania, moich refleksji na temat może mało znanych, może zapomnianych, ale jak się okazuje jednak takich, które inspirowały perfum, perfum Liu, które inspirowały innych. No, ciekawa historia. Najpierw ktoś podpatrzył Chanel, potem inni o, od tych, którzy podpatrzyli. No tak to bywa. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.